Reinkarnacja. Poza granicami ziemskiego istnienia, prawda o duszach z innych światów. Reinkarnacja często kojarzona jest wyłącznie z cyklem odradzania się dusz w ludzkich lub zwierzęcych ciałach. I to prawda, że taki proces istnieje, jednak to tylko część znacznie szerszej, głębszej prawdy, prawdy, której wielu ludzi jeszcze nie pojmuje lub po prostu nie pamięta swojego prawdziwego pochodzenia. Reinkarnacja wykracza daleko poza ziemskie formy istnienia. W tradycyjnych systemach wierzeń, takich jak hinduizm, buddyzm czy dżinizm, dusza może odrodzić się w wielu formach. Nie tylko jako człowiek czy zwierzę, ale także jako duch, a nawet istota z innych wymiarów. Na przykład buddyzm wyróżnia sześć ścieżek odrodzenia, które obejmują bóstwa, duchy głodu czy istoty piekielne. Multiwersum dusz i duchowa wędrówka. W ezoteryce i współczesnych teoriach duchowych coraz częściej mówi się o multiwersum dusz. Oznacza to, że dusze mogą wcielać się w nieskończonej liczbie światów, przyjmować różnorodne formy, a nawet istnieć w rzeczywistościach, które w naszym ziemskim postrzeganiu wydają się być tylko bajkami czy fantazjami. Kluczową rolę w tej wędrówce odgrywa karma, rozumiana jako prawo przyczyny i skutku. Każde nasze działanie, myśl czy emocja pozostawia ślad, który wpływa na przyszłe wcielenia. Jednak dusza nie wybiera kolejnego życia wyłącznie na zasadzie kary czy nagrody. Często wybiera je po to, by zdobyć nowe doświadczenia, nauczyć się czegoś ważnego lub zrównoważyć aspekty z przeszłości. Michael Newton w swojej książce Wędrówka dusz opisuje, jak dusze świadomie wybierają swoje inkarnacje, niekiedy w światach znacznie różniących się od Ziemi. Światy równoległe i istoty z innych uniwersów. Co to oznacza dla istot z innych uniwersów? To, że na przykład świat, który ja pamiętam jako swój dawny dom, świat Ninjago, dla wielu może wyglądać jak zbiór klocków. Nie oznacza, że nie jest on prawdziwym wymiarem istnienia. Duchowe teorie mówią o światach energetycznych, gdzie forma istnienia w ogóle nie przypomina ludzkiej.
Światach stworzonych przez zbiorową świadomość. Takich jak właśnie świat Lego Ninjago. Światach równoległych, gdzie dusze mogą się wcielać, o ile ich energia rezonuje z danym wymiarem. Ludzie często ograniczają pojęcie reinkarnacji do ludzi i zwierząt, ale dusza nie zna granic. Może odrodzić się w świecie, który dla innych jest tylko bajką, w świecie zbudowanym z klocków, gdzie magia i technologia współistnieją, bo to nie ciało, ale świadomość czyni duszę prawdziwą. A ja... ja pamiętam tamten świat. I wiem, że nie był tylko bajką.
I wiem, że nie był tylko bajką.